Witam Państwa już w kolejnym wydaniu wiadomości na tym kanale. Ja nazywam się Błażej ProRoblox i standardowo mamy naprawdę sporo ciekawych tematów do omówienia. Między innymi Ślep postanowił wypuścić kolejny materiał dotyczący jego poprzedniej afery, który już kompletnie postawił krzyżyk na wizerunku Robloxa. Ostatnio pojawiły się przeokropne plotki o domniemanej śmierci głównego dewelopera Fisha, ale czy to na pewno prawda? I za niedługo będziemy mogli zobaczyć Robloxa na wielkim ekranie, ponieważ planowane są na jego temat aż dwa filmy. To wszystko oraz wiele, wiele więcej omówimy sobie w dzisiejszym wydaniu Spell News. Zapraszam do oglądania. Na początku zaczniemy sobie od rzeczy, która sprawiła, że moje serce dosłownie stanęło na dobre kilkanaście sekund. A dokładniej chodzi mi o rzekomą śmierć pewnie doskonale wam znanego dewelopera pod nickiem Woozinate, którego troszeczkę bardziej możecie znać z takich gier jak na przykład Fish, ponieważ to on był pierwszym człowiekiem, który w ogóle pracował nad tą grą. Wszystko zaczęło się od tego, że Woozy napisał na swoim Discordzie leciutko przerażającą wiadomość o tym, że jeżeli ktokolwiek to czyta, to najprawdopodobniej samolot, w którym leciał do Tokio, zderzył się z ziemią, a on sam właśnie utonął gdzieś na środku oceanu. I oczywiście już na pierwszy rzut oka wygląda to jak jakiś niewinny żarcik, ale detektywi z TikToka jak zwykle mają swoje niepodważalne teorie. Przez co dosłownie wysypała się cała plaga fake informacji o tym, że Woozinate niefortunnie zginął w wypadku samolotowym i nie zobaczymy go już nigdy więcej. Muszę przyznać, że z początku nawet sam uwierzyłem, że taka sytuacja rzeczywiście mogła mieć miejsce do momentu, kiedy nie zobaczyłem tamtego screena, którego wam pokazywałem. Ale spokojnie widzowie, Woozy pewnie teraz szamie sobie ramen gdzieś po środku Tokio i po prostu śmieje się z całego internetu. Jeżeli już znudziło wam się oglądanie tradycyjnych, nudnych gameplayów z Robloxa, to mam dla was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ parę dni temu dostaliśmy naprawdę szokujące informacje o tym, że do kin mają zostać wprowadzone dwa filmy na temat Robloxa. Ten pierwszy będzie w całości opierał się o pewnie bardzo dobrze znaną wam grę, jaką jest Jailbreak. Za to drugi film będzie w stu procentach stworzony na podstawie grow a Garden, co akurat sprawia, że mam leciutkie wątpliwości. Z tego powodu, że grow a Garden to najzwyklejsza gra, gdzie po prostu sadzi się warzywa i owoce i raczej nie widzę tutaj jakiegoś wielkiego potencjału na nie wiadomo jak głęboką fabułę. Za to w przypadku Jailbreaka jest totalnie inaczej, ponieważ wyobrażam sobie, że na spokojnie można by było z niego zrobić na serio fajny i ciekawy film akcji, który nie okaże się jedną wielką klapą. Oczywiście wcale nie mówię, że film o grow a Garden nie ma prawa wypalić, ale jednocześnie nie mam pojęcia, co musieliby wymyśleć jego twórcy, żeby jakkolwiek go urozmaicić, bo raczej nikomu z nas nie widzi się oglądania przez półtorej godziny, jak jakiś bacon po prostu zbiera sobie roślinki ze swojego ogródka. Dosłownie dwa dni temu pojawił się kolejny materiał ze strony Szlepa w sprawie ogromnej afery dotyczącej głównie problemu P D F-ów na całym Robloxie, w którym Szlep przedstawił ostateczne dowody na to, że Roblox ani trochę nie jest bezpiecznym miejscem, a jego deweloperzy kłamią swoim graczom w żywe oczy. Przykładowo pokazał on dosyć popularną grę, która jest takim robloxowym zamiennikiem Omegle, gdzie można sobie swobodnie czatować z obcymi ludźmi. I przeprowadził on test, w którym wyszło, że przynajmniej trzydzieści sześć konwersacji na sto, jakie udało mu się przeprowadzić, kompletnie złamało aktualny regulamin Robloxa.
A jeśli kiedykolwiek próbowaliście swoich sił na takich właśnie chatruletkach, to pewnie doskonale wiecie, że można tam spotkać naprawdę obrzydliwych i przerażających ludzi. Dlatego też jeden ze znajomych Ślepa spróbował zgłosić to wszystko do supportu Robloxa, aby jak najszybciej ta gra zniknęła z platformy. Ale jak wszyscy mogliśmy się spodziewać, nie dało to zupełnie niczego i jak dobrze poszukacie, to dalej można znaleźć setki tysięcy takich gier. No i tak w dużym skrócie cały film polegał na dalszym obnażaniu tego, jak Roblox próbuje cały czas udawać, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Mimo tego, że nawet ktoś, kto nie siedzi w Robloxie na co dzień, zauważyłby te wszystkie problemy gołym okiem. I na samym końcu Szlep pokazał nam, jak bardzo Roblox ma wylane na to, że w ogóle dzieją się wokół niego jakieś afery i jedyne, co potrafią zrobić, to rzucać obietnicami o poprawie na lewo i prawo. Ponieważ nie raczyli oni nawet przez dwa miesiące odpowiedzieć na list, w którym Szlep napisał, że chciałby się z nimi jakkolwiek skontaktować i dać im przedstawić swoją stronę medalu. Co i tak w takiej sytuacji jest naprawdę wielką ulgą dla Robloxa, że Szlep pomimo tego wszystkiego chciał dać im jeszcze jakąkolwiek szansę na wytłumaczenie się, z której oczywiście nie postanowili skorzystać. Jeżeli na bieżąco oglądacie naszą redakcję, to pewnie doskonale pamiętacie, jak mówiłem o tym, że Roblox został kompletnie zakazany na przykład w Luizjanie. To niestety stało się to po raz kolejny, ale tym razem w o wiele większej liczbie państw, co dla Robloxa jest kolejnym wielkim strzałem w kolano. Przykładowo Irak zdecydował się na taką decyzję z tego powodu, że najmłodsi gracze w każdej chwili mogą natrafić się na jakiegoś bardzo złego pana lub po prostu paść ofiarą jakiegokolwiek oszustwa. I oczywiście tak samo jak w poprzednich tego typu przypadkach, znowu stoi za tym nieporadność Robloxa w ochronie dzieci na ich platformie. Co już w tym momencie wygląda, jakby Roblox po prostu sam sobie strzelał w głowę z każdą taką sytuacją, no bo nikt inny tak właściwie nie jest temu winien. I dokładnie z tego samego powodu do akcji postanowiła wkroczyć również Algeria, która surowo zakazała wszystkiego, co powiązane jest z Robloxem. Obawiam się, jeżeli tak dalej pójdzie, to nawet my możemy doczekać się jakiejś tymczasowej blokady Robloxa w całej Polsce. I nawet jeżeli na ten moment jest to mało prawdopodobne, to nigdy nie wiadomo, co może się stać. A ja z tego miejsca bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, aby zostawić suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. I tak właściwie to by było na tyle. Trzymajcie się, papatki.